Witam Państwa. Nazywam się Wojciech Rusek. Od 10 lat pomagam swoim klientom uporządkować sprawy finansowe i spełniać marzenia. W tym krótkim filmie chciałbym opowiedzieć, w czym może przydać się moja wiedza i doświadczenie. Drodzy nowożeńcy, na progu dorosłego życia czeka Was wiele ważnych decyzji finansowych, związanych z zabezpieczeniem emerytalnym, ubezpieczeniem czy też kredytem. Mam w tych sprawach duże doświadczenie, dlatego pragnę zaoferować swoją pomoc w wyborze korzystnej oferty emerytalno-ubezpieczeniowej czy załatwieniu spraw okołokredytowych. Tłumaczę warunki umowy, pomagam w formalnościach, uczę obsługi. Pracuję dla Was, ale moja praca nie obciąża Państwa finansowo, dlatego że jestem wynagradzany przez banki lub ubezpieczycieli. Jeśli potrzebujecie więcej informacji, skontaktujcie się ze mną, wysyłając maila na podany niżej adres.